No bo często zastanawiamy się, jaka jest dieta dla nas najlepsza. I niektórzy podążają pewnymi trendami, czyli mówią, dobra, ja robię teraz dietę wegańską, wegetariańską, albo dietę keto czy carnivore, bo tak.
Ale
Dieta Pegan to jest dieta, którą ustalił pan dr Mark Hyman i bardzo fajnie ona łączy dwa światy. Dlatego, że ja uważam, że w dietetyce na tę chwilę jest zbyt dużo skrajności, polaryzowania.
skrajność.
No, uważam, że skrajności w żadnym przypadku nie są dobre. Natomiast jest ogromny obszar diety albo ziemi niczyjej. I ja bym stwierdził, że jednak takie zbieranie do kupy jest zdecydowanie lepsze. I tutaj Mark Hyman stwierdził, że połączy dwa światy. Dietę paleo, która zdecydowanie jest takim modelem zbieracko-łowieckim, więc tam dużą część stanowią produkty odzwierzęce, a z drugiej strony połączymy to właśnie z tą dietą wegańską, wegetariańską, czyli dostarczymy jednak sporej części składników, które po pierwsze zawierają błonnik, czyli typowy składnik prebiotyczny, odżywiający naszą florę jelitową, a jednak nasz mikrobiom to generator zdrowia na tak wielu polach, że łatwiej byłoby chyba powiedzieć, na co na tę chwilę nam mikrobiom nie pomaga, niż wymienić te wszystkie aspekty pomocne. Zatem Hyman stwierdził, że wybieramy 25% produktów zwierzęcych, 75% produktów roślinnych i zmieszajmy to do kupy.